Znany jest już szczegółowy harmonogram tegorocznej edycji Budżetu Obywatelskiego. To inicjatywa pozwalająca mieszkańcom województwa decydować o tym, na co wydać pieniądze. Budżet obywatelski daje szansę Małopolanom na kształtowanie ich najbliższego otoczenia. Mieszkańcy określają priorytety dla rozwoju powiatów, subregionów oraz całej Małopolski. Do wydania jest 8 milionów złotych.
Te zadania, które ewentualnie mogłyby być realizowane przez województwo małopolskie, mogą być zgłaszane od 29 maja już do 19 czerwca. Będzie opublikowana lista wszystkich zgłoszonych projektów. Potem będzie oczywiście ocena formalno-prawna. Potem tak naprawdę rozpoczyna się najważniejszy element, czyli głosowanie. Głosowanie, które rozpocznie się od 25 września i będzie trwało do 13 października. Najpóźniej już do 30 listopada będzie wiadomo tak naprawdę, które subregiony i na jakie projekty uzyskają wsparcie.
W drugiej edycji Budżetu Obywatelskiego pojawiło się kilka zmian.
Zwiększyła się kwota budżetu obywatelskiego w stosunku do pierwszej edycji. Druga edycja będzie opiewała na kwotę 8 milionów złotych. Zmianie uległ obszar geograficzny subregionalny, to znaczy powiat bocheński został przyporządkowany do subregionu tarnowskiego, natomiast powiat myślenicki i wadowicki przyporządkowany do subregionu podhalańskiego.
Mieszkańcy mogą nie tylko wybierać zadania, które mają być zrealizowane, ale sami zostać ich autorami. Jednym ze zwycięskich pomysłów pierwszej edycji Budżetu Obywatelskiego został projekt Przypnij się do kultury i sztuki. Jego celem było wprowadzenie do przestrzeni miejskiej stojaków rowerowych inspirowanych charakterem pisma Stanisława Wyspiańskiego.
Mamy 9 stojaków rowerowych inspirowanych pismem Stanisława Wyspiańskiego. Jeden jest tutaj, pod Teatrem Słowackiego z napisem Sztuka, pod Małopolskim Ogrodem Sztuki jest Kultura, pod Muzeum Etnograficznym, Muzeum Archeologicznym i Muzeum Lotnictwa napis Muzeum. Mamy jeszcze Kantor przy Cricotece. I oczywiście jeszcze słowo muzyka przy Filharmonii i przy Operze. Na cały projekt zdobyłam 90 tysięcy złotych. W tej kwocie mieściło się zaprojektowanie, wykonanie, transport i przymocowanie stojaków rowerowych.
To jeden z 46 zwycięskich pomysłów, który wybrali mieszkańcy w głosowaniu. Tegoroczna edycja Budżetu Obywatelskiego to szansa na kolejne ciekawe inicjatywy. Czas, by Małopolanie wzięli sprawy w swoje ręce. Małopolska czeka na kreatywne pomysły.
Niepołomice były centrum zainteresowania całej Małopolski. To właśnie tu odbyło się uroczyste przekazanie pierwszych 11 nowoczesnych wozów strażackich zakupionych dla ochotniczych straży pożarnych. Gminy odebrały kluczyki z rąk marszałka województwa małopolskiego Jacka Krupy. A wszystko to w ramach projektu Bezpieczna Małopolska – Samochody strażackie.
To bardzo ważny program, bardzo się cieszę, że województwo małopolskie go realizuje. Niezbędny sprzęt, szczególnie nowe samochody, to jest coś, co będzie na pewno chłopakom potrzebne i służyło lata.
Uznaliśmy, że bezpieczeństwo Małopolan jest najważniejsze. Bezpieczna Małopolska, jak i małopolskie remizy są finansowane bezpośrednio z budżetu województwa małopolskiego. To w sumie 34 takie wozy kupiliśmy, to jest ponad 23 miliony złotych.
Unijne wsparcie tego projektu wyniosło ponad 11 milionów złotych. Resztę dołożyły gminy. Pojazdy trafią do tych jednostek, które najbardziej tego potrzebują.
Komisja konkursowa, która zasiadała do spraw wyłonienia gmin, które mogą aplikować o samochody, miała bardzo trudne zadanie. Bo z jednej strony, jak mówimy o bezpieczeństwie, cała Małopolska tego wymaga, ale z drugiej strony są gminy, gdzie budżet ich jest naprawdę bardzo słaby.
To jest poważny wóz bojowy, który jest wyposażony we wszystkie potrzebne narzędzia, wszystkie potrzebne sprzęty.
Wóz jest super technicznie wyposażony. Jeżeli chodzi o niską emisję, zacznę od silnika, to jest Euro 6, najwyższe dopuszczalne ograniczenie niskiej emisji.
Wkrótce wzrośnie liczba szczęśliwych posiadaczy nowoczesnych wozów. Pozostałe samochody dotrą do gmin w maju i w czerwcu. Walka ze smogiem nabiera tempa. Podczas kwietniowej sesji Sejmiku Województwa Małopolskiego radni przyjęli przejściowe przepisy antysmogowe dla Krakowa. W efekcie od 1 lipca 2017 roku nie będzie można tu ogrzewać domów i mieszkań węglem niskiej jakości. Te tymczasowe regulacje będą obowiązywać tylko przez około 2 lata. Od 1 września 2019 roku w życie wchodzi całkowity zakaz palenia węglem na obszarze gminy miejskiej Krakowa. Druga uchwała dotycząca pozostałego obszaru Małopolski wprowadza zakaz stosowania niskiej jakości paliw stałych od 1 lipca 2017 roku oraz zobowiązuje mieszkańców do wymiany kotłów na te spełniające najwyższe unijne normy. Do tematu będziemy wracać w kolejnych odcinkach.
Po 2 latach remontu przed miłośnikami kwiatów swoje wrota otworzyła zabytkowa storczykarnia Ogrodu Botanicznego. Na przebudowę i modernizację budynku mieszczącego największą w Polsce kolekcję storczyków samorząd województwa małopolskiego przeznaczył ponad 4 miliony złotych.
To jest właściwie całkowicie od nowa wybudowana szklarnia. Pierwszy etap obejmował właśnie remont tego kompleksu szklarniowego Holenderka z tą kolekcją storczykowatych. Drugi etap, który rozpoczniemy zaraz właściwie na początku lata, będzie obejmował pracę nad rewitalizacją ogrodu botanicznego, to znaczy remontu ścieżek, remontu stawków oraz ogrodzeń, co jest bardzo istotne, oraz fontanny.
Wyremontowana holenderka będzie dostępna dla odwiedzających przez cały sezon, a nie tak jak do tej pory tylko w wybrane dni. Majówka to doskonała okazja, aby odpocząć i zobaczyć piękno naszego regionu. Małopolanie mogli wykorzystać wolny czas, aby odwiedzić miejsca znajdujące się na małopolskim mini-szlaku funduszy europejskich. Aby wziąć udział w konkursie Bądź jak detektyw Odkryj Małopolskę, wystarczy wydrukować specjalną mapkę ze strony www.fundusze.małopolska.pl lub odebrać ją w punktach informacyjnych Funduszy Europejskich w całej Małopolsce.
Ogród Doświadczeń znajduje się na szlaku małopolskich miejsc, które zmieniły się dzięki funduszom europejskim. Mamy bardzo dużo gości, rodziny z dziećmi przede wszystkim. Tutaj najmłodsi bardzo chętnie eksperymentują. Frekwencja bardzo duża dzisiaj. Każdy, kto do nas trafi, może otrzymać mapkę i również pieczątkę stosowną. Po zebraniu większej ilości takich pieczątek do wygrania są również nagrody.
Poszukiwacze przygód mogą odwiedzić kilkanaście miejsc w całej Małopolsce.
Przychodzę za tą solą aż ze Słowacji. Myślę, że jest to dla alergików bardzo dobre miejsce i może tu człowiek odpocząć.
Najpiękniejszą tutaj rzeczą to są właśnie te tężnie, bo one pomagają zdrowiu i no, warto tutaj przyjechać.
I dzisiaj byłyśmy nawet w jaskini solankowej i też właśnie to mi korzystnie wpływa na zdrowie.
Orawski Park Etnograficzny w Zubrzycy Górnej, znajdujący się na szlaku, przygotował szereg atrakcji dla turystów.
Pokazy dawnych rzemiosł, pracę dawnych zakładów przemysłu wiejskiego. Można prześledzić losy, dzieje druciarstwa, od zwykłego drutowania garnków, naprawiania przedmiotów codziennego użytku, aż po dzieła wysublimowane. Mogliśmy podziwiać dzieła Andrzeja Dziubka, znanego muzyka, lidera zespołu Depress, performera, malarza, rzeźbiarza, który w tym roku zaproponował nam wystawę pod znamiennym tytułem Blaga.
Nie rzucajmy pereł przed świnie. Kończymy majówką. Tradycyjną majówką, która się odbywa u nas pod dzwonniczką.
Konkurs potrwa do 17 września. Zapraszamy wszystkich na wędrówkę małopolskim mini-szlakiem funduszy europejskich. Już wkrótce siódma edycja Małopolskiego Festiwalu Innowacji. Na uczestników będzie czekać ponad 90 różnego rodzaju wydarzeń, konferencji, warsztatów, wykładów, paneli dyskusyjnych, szkoleń czy pokazów. Festiwal odbędzie się między 15 a 21 maja w 5 miastach: Krakowie, Tarnowie, Chrzanowie, Słomnikach i Nowym Sączu. To jedyne tego typu wydarzenie w regionie, podczas którego uczestnicy mogą być tak blisko wszelkiego rodzaju innowacji. Festiwal rozpocznie konferencja Sztuczna Inteligencja przyszłością nowoczesnego biznesu.